Gdzieś tu widzę pana.
W momencie jest 350.
Ile? 350 jest. Kto da więcej? Patrzę, patrzę, słuchajcie, to jest ostatnia szansa, bo już przyszedł Kuba, legendarny Kuba, żeby nas zgonić. To jest ostatni moment, żeby dać.
350 po raz pierwszy.
No słuchajcie, jestem wielce rozczarowany.
350 po raz pierwszy, 350 po raz drugi. Gdzieś jest ręka? Widzimy jakąś rękę?
Gdzie jest ręka? Ludzie!
Jest ręka z balonikiem ile? Rozumiem, że 4, tak? 400?
400, czy jest dylemat emocjonalny? Śmiało 400.
Bardzo proszę podnieść rękę, jeśli pan albo pani, bo nie widzę pod światło, się zgadza na 400 zł. Jest 400 zł po raz pierwszy.
400 po raz pierwszy.
Mamy 400 zł.
Dobrze, to są ostatnie chwile. 400 po raz pierwszy, 400 po raz drugi i chciałabym zobaczyć 450.
Drugi.
Nie widzimy.
A?
O?
Jest ktoś?
Podobno ktoś jest. Jeżeli nikogo nie ma, to za chwileczkę
Ten pan, który podnosi tam rękę, bo my pana znajdziemy.
chcemy wiedzieć, czy pan ma taki tik, czy faktycznie licytuje.
500 złotych pan, który podniósł rękę. On jest tam na samym końcu.
Jest 500 zł po raz pierwszy.
Proszę zrobić mur.
Po raz drugi.
500, kto da więcej?
Śmiało! Myślę, że pan już się może tu przeciskać.
Pan się przyciska do nas.
Tak, pana zapraszamy bliżej sceny.
Ciężko będzie, ale zapraszamy.
Panowie ochroniarze pana przepuszczą na tak zwany backstage.
Pan się przeciska.
Czyli tak, 500 po raz pierwszy, 500 po raz i 500 po raz
Po raz drugi.
Trzeci!
Trzeci!
Sprzedane!
Brawo, zapraszamy pana!
sprzedane.
Piłka do rugby pierwszoligowego zespołu Juvenii Kraków zlicytowana za 500 zł.
Brawa dla tego pana, słuchajcie!
Wielkie brawa!